Cześć wszystkim, witajcie. Dziś mam słuchawki Xiaomi Mi True Wireless Pro 2 i pokażę Wam, gdzie łatwo znaleźć instrukcję obsługi. Na początku musimy znaleźć naszą przeglądarkę internetową i ją otworzyć. Teraz musimy wpisać i wyszukać Xiaomi. Instrukcja obsługi słuchawek Mi True Wireless Pro 2 jest niezwykle istotna, ponieważ umożliwia pełne wykorzystanie wszystkich funkcji i możliwości tych nowoczesnych urządzeń. Dzięki niej dowiesz się, jak prawidłowo korzystać z różnych trybów pracy, jak również jak dbać o swoje słuchawki, aby służyły Ci jak najdłużej. Teraz musimy kliknąć Przejdź, aby kontynuować. Teraz, jak widzicie, mamy strony z MyNixo, Manuals Plus, Media Expert i KP Group Global. Każda strona oferuje nam dodatkowe instrukcje obsługi Xiaomi Mi 2 Pro. Możemy wpisać na przykład takie jak www.mi.com, for example. A jak widzicie, tutaj mamy naprawdę nasze FAQ. To wszystko, mam nadzieję, że to naprawdę bardzo pomoże. Do widzenia i wszystkiego najlepszego.